Siemanko, dzisiaj pokażę Wam wymianę rozrusznika w Ładzie 2107 czy w Ładzie 2107.
Poczekaj.
Dzisiaj pokażę Wam wymianę rozrusznika w Ładzie 2107, czy w Ładzie 2107, czy w Ładzie Niwie. Zasada jest ta sama, plus taki, że w Ładzie Niwie nie potrzebujemy podnośnika. Pierw sobie podlewarujemy samochodzik. Element niekonieczny, aczkolwiek w przypadku 2107 znacznie ułatwiający odkręcenie dwóch śrub. Tak można to zrobić bez problemu, bo bez kanału. Dobra, to już mamy. Czekajcie chwilę. Rozłożymy sobie coś, żeby nie leżeć bezpośrednio na ziemi. I teraz tak, pani operator da telefon. Pokażemy, o co się rozchodzi. Tu mamy rozrusznik. Tu jest jedna śruba, druga śruba, trzecia jest od dołu. Pierwszą śrubę odkręcimy bezproblemowo kluczem oczkowym numer 13. O, resztę kluczy odkręcimy nasadką. Trzeba się po prostu troszeczkę pobawić. Pani operator, trzymaj aparat, telefon. Za droga pani jest. Czekaj. Niestety muszę przyznać, że w przypadku Niwy jest o wiele, wiele łatwiejszy dostęp niż w przypadku siódemki. Czasami jeszcze się zdarza tak, że na rozruszniku macie, przed rozrusznikiem macie osłonę taką termiczną, żeby się nie grzał dodatkowo od kolektora. Osłona ta jest przykręcona do kolektora na dwie śruby trzynastki, które najczęściej pod wpływem korozji się ukręcają. I jedna śrubka na klucz dziesiątkę tuż przy mocowaniu silnika, przy tym łapie silnika po prostu ją jest bardzo ciężko odkręcić. Ja wyjąłem tą osłonę całkowicie, ponieważ wiedziałem, że będę jeszcze raz wyciągał rozrusznik i stwierdziłem, że nie ma sensu, żeby bawić się po raz drugi. No i resztę. Pierw odkręcam sobie dolną śrubkę. Niestety jest to bardzo żmudny proces, ponieważ ładnie idzie.
Już jak raz się wykręci, to powiem wam, później jest tylko z górki. Ogólnie nakręcając ten film, zobaczymy, ile czasu trwa tak właściwie wymiana rozrusznika. To na samym początku zajęło mi to troszeczkę więcej czasu, bo musiałem wykręcić wydech i nie wiem, czy gdzie w tej dzisiaj tego samego nie będzie. Czy nie będę musiał wykręcić wydechu, to się okaże za chwilę. Myślę, że nie wiem, czy jest samochód, w którym byłby łatwiejszy dostęp. No na pewno Niwa jest tym samochodem, ponieważ tam do odkręcenia dolnych śrub nie potrzebujecie nawet podnośnika. Wystarczy, że się położycie pod samochodem. Nawet ktoś takich gabarytów jak ja nie ma z tym najmniejszego problemu. Tak, i to jest śruba niestety, którą się najciężej odkręca z powodu jej dostępu, który jest straszny. Jest po prostu ciasno, nie ma jak ręki włożyć, ani nic w tym stylu i trzeba tylko i wyłącznie kluczem operować. Rozrusznik wymieniam, ponieważ samochód, można by powiedzieć, raz się zdarzyło, że nie załapał, później parę tygodni jeździłem, 2 dni jeżdżenia do Warszawy na zdjęcia i nagle, kurde, też znowu się coś skopało. Raz nie załapał, aż w końcu rzuciła całkowicie palenie. Po wyjęciu rozrusznika i jego wyczyszczeniu zaczęła odpalać, jeździć do następnego dnia, gdzie po prostu miałem jechać po Eryka do przedszkola i samochód odmówił posłuszeństwa. Niestety bardzo, bardzo malutki skok klucza nam to wszystko utrudnia. O, paluszkiem idzie. Ogólnie jestem zdumiony, że 30-letnia Łada, nigdy nie było nic w podłodze robione, a podłoga zdrowiusieńka. Za wzmocnienia normalnie podnoszę samochód, nie używam żaby, tylko lewarka oryginalnego ładowskiego.
No i tak to sobie człowiek radzi. No jest tu trochę jeszcze do porobienia, wycieki silnika, takie tam inne pierdoły. Ale jeździ samochód non stop. Muszę powiedzieć, że ta awaria jest pierwszą od po prostu 3 lat. Śruby od dołu mamy wykręcone.
Tak.
Co? Zostaw to. Posuń się. Teraz przejdź sobie od tej strony. Teraz zabieramy się za wyjęcie tego wielkoluda. Po wyjęciu go tak musimy kluczem 13. A, czekajcie jeszcze chwilkę. Bardzo ważna kwestia. Zanim odkręcicie rozrusznik, trzeba odłączyć akumulator, żeby nas prąd, żeby nam klucza nie zespawało. O, i już możemy podchodzić bezproblemowo. Z tyłu rozrusznika jest jedna taka śruba, którą przykręcamy stały plus do rozrusznika. Ona jest również na klucz numer 13. Niestety dostęp do niej jest troszeczkę cięższy. Kurwa. Nie wiem czemu, ale powiem wam, że w Niwie jest o wiele, naprawdę, uwierzcie mi, o wiele łatwiej wymienić ten rozrusznik niż w siódemce. Kurwa. Czekajcie, może wyjdzie. Mamy jeszcze taką wsówkę.
Wcześniej go wyciągałem, to nie miałem akumulatora w ogóle. I proszę bardzo, pani operator, jaki czas mamy? Ile minut?
9.
9 minut wyjęcie rozrusznika, który 30-letni, ja go będę regenerował. Teraz wam pokażę różnicę między nowoczesnym rozrusznikiem a starym rozrusznikiem. Ja kupiłem rozrusznik firmy Tadem, podobno oryginalny rosyjski. Jest on z przekładnią planetarną, dzięki czemu samochód będzie... Zobaczcie sobie różnicę. Samochód, akumulator będzie mniej prądu tracił, a rozrusznik będzie miał łatwiej kręcić. Ta sama zasada po prostu co w tym rozruszniku. Do tej śrubki przykręcamy. Jak widzicie, śruba jest miedziana, więc będzie lepiej przewodziła prąd, tak? Do tej śrubki przykręcamy główny prąd, zakręcamy go nakrętką, a tutaj mamy wiadomo połączenie. I tutaj mamy taką wsówkę w rozruszniku, ją zakładamy tutaj. To jest po prostu sygnał ze stacyjki do rozrusznika, więc nic prostszego. Wiadomo, montaż robimy odwrotnie do demontażu, czyli wkładamy. Jak mamy kable na wierzchu, możemy je jeszcze sobie wyczyścić, co właśnie uczynię. Zapauzuj. Wziąłem sobie papierek 120. Przeczyścimy wszystko.
Jak odpuszczę, spadnie? Zaasekurować?
Nie powinien, ale lepiej asekuruję.
To nie myślę.
Mamy już przeczyszczone. Przeczyszczę jeszcze podkładkę. Dla ciekawości podkładka też jest miedziana. Dobra, jeszcze wsówkę sobie zagnieciemy, żeby lepiej troszeczkę się trzymała. I teraz tak. Wsówkę podłączamy. A ty Franco. Wsówkę podłączamy w miejsce wsówki.
Hopsa. I teraz drugi kabelek wkładamy. Zobaczcie, muszę wam chwilę zasłonić. Dokręcamy. Standardowo kluczykiem 13. Niestety, czemu widzę 2 minuty nagrania? Popsułaś się.
A chuj.
Powiem wam, ciasność nie pomaga bardzo. Bardzo nie pomaga. Muszę spróbować płaskim to dokręcić. Nic nie daje. Czyli wracamy do grzechotki. Dokręcamy z czuciem. I teraz tak, wkładamy go na miejsce. Pyk. Wkładamy do środka. I przyłapujemy wpierw górną śrubkę. Dobra, śrubkę mamy załapaną.
Dokręcamy ją troszkę, ale tylko troszkę. Wiem, też mnie plecy bolą. Dobra, mamy dokręcone. Teraz pani operator, daj pani telefon.
Obiję.
Chodźcie ze mną, te tajemnicze. O, pokażę wam, jak to od środka wygląda. I to mamy tak. Tu macie jedną, tu macie drugą. Tu jest śruba od skrzyni, ta duża. I tam macie te dwie małe od rozrusznika. Ja to wkręcę. Pani operator, proszę telefon. Weź. I kręcimy. Odpał. I teraz znowu masakryczne przykręcanie, które trochę potrwa, więc na chwilę zapauzujemy.
Teraz jak kurwa ustawiałam wszystko, to spierdalaj.
Nie chcę leci.
Ty masz tą jebaną łapę.
Kurwa. Ja pierdolę. Odkręcałem non stop. Co za kurwa debil. Ja pierdolę. Ten se mógł kręcić do usranej śmierci. Kurwa mać. No to trzeba być zjebanym kurwa idiotą. Kurwa.
Kręcę się to w ogóle, skręcę się.
No, dawaj.
Rozrusznik już przykręcony.
Czekaj. Muszę oddalić. No.
Rozrusznik już przykręcony.
Mhm.
Teraz robimy test bojowy. Opuścimy samochód dla bezpieczeństwa i sprawdzamy, czy coś to dało, czy nic nie dało.
Bo sztuce.
Zauważalnie zupełnie inny dźwięk odpalania, taki jak w Niwach 1.7 MPI lub 1.7, w ogóle w tych nowszych Ładach. Może to kwestia tego, że jest akumulator słabszy, ale na wskaźniku odładowania zauważyłem jeszcze większy spadek poboru prądu niż powinno być po prostu na odwrót. Ale jest to na pewno wymiana na plus. Trwała z czyszczeniem, ze wszystkim może 25 minut. Jeśli podobają Wam się takie filmy, chcecie więcej filmów, lajkujcie, piszcie. A za jakiś czas wrzucę Wam filmik z montażu rozrusznika w Niwie. Zobaczycie, o ile łatwiejsze to jest niż w 2107. Trzymajcie się, na razie.